Kiepski świat.
Zrób sobie dzień kabanosa i wyluzuj.
Jalapeno z ogniem w duszy, każdy kęs nas dziś tu wzruszy. Serii bekon radość sieje, chili nas tu dziś podgrzeje. Hej! Są parówki i są berlinki, są kabanosy i są berlinki. Są parówki.
Berlinki z serem, bekonem lub na ostro. Kup, wymyśl nowy berlinisty smak i wygraj wyjazd.
Ej!
Świat nabiera kolorów, gdy zmieniamy go razem. Kultura daje dobrą energię. Dlatego Orlen wspiera ośrodki kultury dla dzieci w całej Polsce.
A Anna Mucha czego słucha?
U mnie leci hit za hitem.
Ja mam hit. Wyprzedaż Play! Teraz smartfony pięć G do pięćdziesiąt procent taniej w ofercie z abonamentem.
Co jeszcze na playliście?
Motorola Edge pięćdziesiąt Pro pięć G. Oh, yeah, yeah, yeah.
Przebojem skradł mi pan serce.
Przejdź do Play i skorzystaj z noworocznej wyprzedaży. Teraz Motorola Edge pięćdziesiąt Pro pięć G do pięćdziesięciu procent taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Jakieś życzenie noworoczne?
Bis, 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 bis.
Pięciu nieznajomych stanęło do pojedynku o sto tysięcy złotych.
Dobry wieczór. Witam w rosyjskiej ruletce.
Jedna zła odpowiedź i jesteś zmuszony pociągnąć za spust. Jeśli masz szczęście, pozostajesz w grze. Jeśli nie, nie zdążysz się nawet pożegnać.
A uprzedzałem.
Dlaczego się nie cieszycie?
Twój pierwszy błąd może być tym ostatnim.
Obie wersje teleturnieju Rosyjska Ruletka od poniedziałku do piątku o czternastej trzydzieści na Nex jeden.
Za nic nie pójdę z moim przygłupim bratem, co gada do ściany.
Nigdy nikt nie wie,
Ściana ma więcej godności od ciebie.
co ta rodzina znowu narobi.
Ej, serio, połowa pokoju wyglądała jak po huraganie?
Odświeżony hit telewizji Mixly. Nowa rodzina zmieszanych. Premierowe odcinki w sobotę o dziewiętnastej trzydzieści na Nex jeden.